Witam, kochani, serdecznie witamy dzisiaj z Belą. Witam, bo to już czas. Obiecałam Wam filmiki z całej pielęgnacji, jeszcze zanim będzie to dla Was bardzo gorące, a zaczyna już być. W związku z powyższym zastanawiałam się najpierw czesanie, czy najpierw kąpiel. Z czesaniem sobie jakoś radzicie, natomiast jeżeli chodzi o kąpiel, no to obiecałam wszystkie etapy podać. Więc zacznę od kąpieli. Przepraszam za ten hałas. Nie mam specjalnego studia nagrań. Zaczynamy od kąpieli. Jak przygotować, co przygotować do kąpieli, już wiemy. Jak przygotować psa do tego, żeby był kąpany? Po prostu. Ja moich psów nie przyzwyczajam specjalnie. Po prostu wkładam do wanny i tyle. Każdy pies, który mi ufa, jeżeli go odpowiednio chwytam, to on mi ufa, bo się czuje bezpieczny. Czuje się pewnie, tak jak dziecko na rękach. Jeżeli go trzyma osoba, która go trzyma pewnym ruchem, jeżeli go trzyma osoba, która przytrzymuje go właściwie, dziecko się nie boi, potrafi zasnąć na tych rękach. Jeżeli to dziecko musi się trzymać tej osoby, bo spadnie, no to nie czuje się zbytnio komfortowo i zazwyczaj nie zaśnie na takich rękach. Jeżeli dziecko bierzemy gdziekolwiek, zawsze uważamy, żeby podeprzeć jego kręgosłup. Tu o kręgosłupie też pamiętamy, w związku z czym tak jak też psa kładziemy, tak za chwilkę Wam pokażę, zobaczycie za moment, jak należy psa po prostu podnosić, żeby czuł się pewnie. Jeżeli on się czuje pewnie, wkładany do wanny, pod prysznic, w miejsce, w którym chcecie go wykąpać, nie będzie się sprzeciwiał. Na wszystko dajemy sobie przede wszystkim czas i robimy to spokojnie. Jeżeli mamy wszystko przygotowane, wszystko pod ręką i rezerwujemy sobie godzinę czasu, to tyle nie zajmie. Ale rezerwujemy sobie tą godzinę. W razie W lepiej mieć chwilę wolnego. I wtedy ze spokojem mamy zawsze czas na to, żeby zaczekać, aż pies przyjrzy się czemuś. Moje birdoły czasami są takie, które bardzo szybko wszystko łapią, a niektóre potrzebują dłuższej chwili. Muszą się przyjrzeć, gdzie ta woda leci, że to jest szum wody, że ta, owszem, wanna, czy prysznic, czy cokolwiek jest ok. Niektórzy sobie pomagają, żeby pies się czuł komfortowo, wykładając wannę takimi specjalnymi antypoślizgowymi matami. Ja tego nie robię, u mnie się one do końca mi nie sprawdziły, bo jak pies zaczynał się kręcić, to i mata się ruszała. Jeżeli ktoś ma bardzo spokojnego psa i się nie wierci, No to to może mu w jakiś sposób pomagać przy staniu, aczkolwiek nie jest to absolutnie konieczne i rodzaj maty, który będzie w tej wannie, naprawdę nie ma znaczenia. Natomiast jedno jest ważne, jeżeli już mata, to musi mieć takie przyssawki, czy musi być absolutnie w kontakcie z waszą wanną, bo te wanny są w różnych rodzajach, są akrylowe i plastikowe i różne, to musi być w kontakcie z tą wanną naprawdę niepoślizgowe. Naprawdę to nie może być przesuwalne ręką, bo jeżeli pies na to stanie, to może to wylecieć spod niego i wtedy pies się rzeczywiście przestraszy, wywróci się, będzie to dla niego jakąś traumą. Takich rzeczy lepiej w ogóle nie wkładać. Jeżeli nie mamy naprawdę antypoślizgowych rzeczy, to lepiej do wanny nie wkładać nic. Druga rzecz, jeżeli psa przyzwyczajamy do czesania i po kąpieli też do czesania gdzieś wyżej, bo tak nam jest wygodniej, czy to jest biurko, to może być równie dobrze taki blat, na którym położymy właśnie jakąś matę, która się po tym blacie nie ślizga. I zawsze ta mata leży, kiedy go czeszemy. Zawsze to jest, to moje psy bardzo szybko rozpoznają, że aha, mama położyła tą matę, to już buch któryś mi siedzi do czesania. Ja kładę tutaj kocyk, też mam zawsze chętnych na to, żeby na nim sobie poleżeć. Tu jest oczywiście taka guma, niby ona ma być antypoślizgowa. Nie wiem, czy one się na tym nie ślizgają. Ja osobiście nie lubię na takich gołych rzeczach leżeć i moje też chętniej leżą, jak jest jakiś kocyk położony. Nie wiem dlaczego. Generalnie lubią na podłogach leżeć, ale może dlatego, że ja lubię mieć jakiś kocyk taki bardziej, że jak kładę szczotkę, to nie stuka mi po tym, tylko jest to takie ciche, delikatne. I jeżeli tylko jest kocyk, to ktoś na tym stole śpi. Ten stół oczywiście jest bardzo zniżony do minimum, bodajże około 40 cm. Nie pozwalam psom zeskakiwać. W kilku przypadkach słyszałam opowieści, bo sama tego nie doświadczyłam, ale pies, który skacze często na twarde, typu panele, płytki, beton, może uszkodzić sobie tutaj te ostatnie kręgi łączące kręgi szyjne z kręgami piersiowymi. Tu jest łopatka, tu są niby mięśnie, ale to powinno być zamortyzowane. Na takiej podłodze amortyzacji nie ma, a to jest za wysoko i moim też nie pozwalam skakać z takiej odległości. Jak jest bardzo nisko, oczywiście skaczą, czasami to zrobią, ale nie jest to notoryczne. Kiedy psy w opowieściach wyskakiwały z takiego dosyć wysokiego samochodu na ziemię i robiły to prawie codziennie, bo zawsze na spacer, ze spaceru i tak dalej, na stare lata miały tutaj z tymi kręgami spory problem, a to jest front psa, czyli zdecydowanie trudna rzecz. Stąd lepiej unikać takich skoków, a psa znosić, zestawiać ze stołu, zestawiać z biurka. On może wskoczyć na górę, natomiast zestawianie jest moim zdaniem po prostu konieczne. Dla moich na pewno, bo nie chcę, żeby potem na stare lata miały z tym problem. Także Należy psa, jeżeli zdejmujemy, bo oczywiście zakładamy do kąpieli, pies idzie absolutnie wyczesany. Wyczesany do ostatniej niteczki, wtedy cała kąpiel przebiega lepiej. Lepiej się szampon wszędzie dostanie, lepiej odżywka spenetruje futerko i po kąpieli czesanie i suszenie będzie zdecydowanie łatwiejsze. Bardzo trudno, praktycznie niemożliwym jest rozczesanie kołtuna, kiedy jest mokry. Kiedy on wyschnie, będzie jeszcze bardziej spilśniony, bo ten podszerstek zachowuje się jak filc, czyli jak to jest włos martwy, bo w kąpieli przy namaczaniu i suszaniu on się jeszcze bardziej zbija i jeszcze trudniej go wyczesać. W związku z powyższym nigdy, nigdy moich psów skołtunionych nie wkładam do kąpieli. Mogę zmyć dolną partię z błota, z takich rzeczy, podsuszyć go, aż będzie taki, powiedzmy, nie mokry, a wilgotny. Wtedy zaczynać czesanie, ale przy skórze nigdy pies nie jest mokry przy rozczesywaniu. Zawsze się każdemu jakiś kołtunek zdarzy i ten kołtunek jest rzeczą normalną. Może pies się po prostu podrapać, może się bawiły w różny sposób, a może po prostu nie mieliśmy czasu. Moje psy są nauczone raczej leżeć na stole. W związku z czym tak samo jak przy kładzeniu psa, wkładam rękę między przednie nogi, podkładam pod pupą i w taki sposób pies jest absolutnie, tak jak widzicie, jest luźna. Jest pewna, że ja ją trzymam. Ona nie ma szansy wypaść mi z rąk. Nie ma absolutnie żadnej, nawet gdyby wierzgała nogami, wystarczy zacieśnić uścisk i pies jest po prostu cały czas z nami. I wtedy stawiam zawsze najpierw tylnymi nogami i później front. Także zapraszam do kolejnej partii filmu, już dotyczącego konkretnego mycia w wannie. Po prostu stawiamy psa, mamy czas. Jeżeli się czegoś boi, dajemy mu po prostu czas na przyjrzenie się. Zaczynamy od wolnego strumienia, ale o tym już dalej będzie w samej kąpieli, w filmikach złożonych dla Was specjalnie o kąpaniu. Najpierw od malucha.
No i mamy dla klienta takiego małego, nowiusieńką gąbeczkę, żeby było czysto i higienicznie, tak? I tak samo jak psa dorosłego, zaczynamy od buzi, tak? Linduś, spokój. Linduś. Jak woda tutaj, zobacz, spływa po nim i obsusza się. I teraz zobacz. Już wychodzi suchy włos. I to jest dobrze wypłukany włos. Gdybym teraz puściła wodę, potem będzie spływać po wierzchu kropelkami.